Cześć i czołem. 1 marca 1972 roku ukazał się Dark Side of the Moon. Ja wiem, że dzisiaj wszyscy będą o tym mówić i właściwie przez cały ten miesiąc będą mówić, ponieważ 1 marca ukazał się ten album w Stanach, 16 marca ukazał się w UK, a 24 marca będzie oficjalna taka premiera 50. rocznicy wydania tego albumu na wyjątkowych wydawnictwach. Ja mam u siebie tylko dwa takie egzemplarze Dark Side of the Moon. To jest ta całkiem niezła reedycja z 2016 roku. Mam ją w oryginalnym celofanie, ponieważ ta naklejka się nie chce odkleić, więc zostawiam ją w tym. Jest to wydawnictwo brzmiące bardzo fajnie, jak większość tych wydawnictw, tych reedycji, do których tutaj przyczynili się oryginalni producenci tejże płyty. Ta rzecz z 2016 roku jest taką oryginalną kopią, repliką oryginalnego wydania z dwoma naklejkami i z dwoma plakatami. Proszę bardzo, bardzo fajowskie. No i jest tutaj też ten plakat, słynny plakat z zespołem. 72 rok, płyta ma 50 lat, nie do wiary, jakby była wczoraj. Kiedyś zapytałem panią winylową, a kto to? A moja żona powiedziała, Nirvana. <laughs> Także tak. I mam tutaj też takie jedno właśnie wydanie, które ostatnio dorwałem, bez okładki niestety, ale włoskie wydanie z 73 roku. I jak się okazało później ono ma taki misprint tutaj, mispress, ten labelek się oderwał i to będzie to moja pamiątka taka, powieszę sobie to po prostu na ścianie, bo szkoda, żeby to w jakiś sposób tam przerobić na miskę. To takie dwa wydawnictwa, ale chyba ważniejsze jest właściwie to, że ta płyta mi towarzyszy od wczesnego dzieciństwa, bo moje siostry tej płyty słuchały i dla mnie jest to na pewno taka ważna płyta, mimo tego, że nie jestem w sumie jakimś turbofanem Pink Floyd i mam tylko 4 płyty Pink Floydów i to są właśnie 5, przepraszam.
To jest właśnie ten koncert Delicate Sound of Thunder, od którego się w ogóle moja przygoda zaczęła z tym. I klasyki Wish You Were Here, The Wall i Division Bell. I właściwie więcej od Pink Floyd już nie potrzebuję, nie wymagam i nawet nie chcę, nie śledzę ich dalej, ani tego, co się tam dzieje, oprócz tego, że pan Waters wygaduje jakieś tam różne rzeczy i robi aferę. To mimo tego niech to nie zepsuje tej fajnej właśnie muzycznej rocznicy, fajnego muzycznego święta. Pozdrawiam panią kierowniczkę, <laughs> która uwielbia Pink Floyd. <laughs> No, także dla pani kierowniczki i dla wszystkich, którzy nie cierpią Pink Floyd, to będzie bardzo trudny miesiąc, a ja myślę, że to jest ostatni mój filmik na ten temat. Pozdrawiam, dobrej środy wszystkim. Yo!